Okej, więc hej, siemanko, jestem Kuba, to jest już pierwszy odcinek serii FIFA szesnaście Euro dwa tysiące szesnaście Picks, tak, gramy właśnie dzisiaj, znaczy nie gramy, tylko w sumie wybieramy tutaj właśnie tych zawodników. Więc co, tutaj mamy ten All Players, więc to jedenaście razy to naciśniemy i tutaj widzimy już pierwsza karta srebrna, nieświecąca. Tutaj widziałem, że chłopaki miały nawet, nawet dobre trafy, dzisiaj budujemy Hiszpanię i Chorwację, więc od razu dajemy odśwież. A to tak nie działa, dobra, to trzeba jeszcze raz Random Player. Naciskamy znowu All Players, a w środku znowu srebrna, nieświecąca. Sorry, bym trochę zamulał, już mamy tutaj siedemnastą trzydzieści jeden, też tak na szybko chcę to nagrać, żeby to jeszcze było dzisiaj na kanale. I co, no i w sobotę nagram już następną. No i znowu srebrny, nieświecący. To idzie oczywiście do składu hiszpańskiego. Dobra, więc tutaj kolejna. Znowu srebrna, nieświecąca, już tutaj kolejna to już jest bodajże czwarta, już czwarta, czwarta. Tutaj znowu piąta teraz już karta i teraz tym razem fair, złota świecąca. W sumie to jeszcze zobaczę, jakby coś to najwyżej to odejmę, ale no, według mnie chyba to jest już piąta. Dobra, więc tutaj kolejna. Znowu All Players. W środku znowu tym razem srebrna świecąca. No to więc to jest już nawet dobrze, to ja można do czegoś nawet fajnego wykorzystać. Siódma legenda. No tutaj chyba z tego co wiem, to mogę sobie wybrać teraz dowolną kartę, więc tutaj jakaś złotą świecącą. Dała mi teraz, dobra. Teraz to już chyba ósma. Tyle się z tym gubię, ale to się na odcinku jeszcze zobaczy. Złota świecąca. To jeszcze chyba teraz dwie albo trzy. No to trzy, dwie, trzy dam dla pewności, najwyżej tamtej trzeciej się nie zaliczy. Więc to teraz tutaj srebrna świecąca. I jeszcze jedna. Tutaj <clears throat> brązowa nieświecąca, więc to już raczej dobrze nie jest. I teraz to ostatnia tak dla pewności, czy to na stówę będzie jedenasta. Jest to Inform Konoplianka, więc zobaczymy, czy to będzie jedenasta, czy to jeszcze ta dziesiąta. Tutaj Inform, ale mogę to oczywiście zamienić na zwykłą złotą świecącą. Więc to więc my się widzimy, jak już będę budow-, jak już zbudujemy skład z Ligi Hiszpańskiej, więc co więc do zobaczenia. Dobra, więc tutaj mamy właśnie już zbudowany skład, tak tutaj padzik jest oczywiście. Więc to, to jest teraz Hiszpania, tej polosowane. Okazało się, że jednak warto było tego jednego zawodnika dolosować, ponieważ dobrze wszystko szło z planem. Więc dobra, więc zacznijmy od bramki. Jakby, jakbym nie przeczytał jakiegoś nazwiska prawidłowo, to raczej nie będę czytał, bo tutaj wiecie, Hiszpania to czasami to są trudne nazwiska, więc tak, bramka to jest moja, tak wybrałem go, widzimy tutaj Dobry bramkarz, złoty świecący. Na pewno tutaj dużo nam pomoże w bramce. Mi się dobrze gra tym zawodnikiem, dosyć nawet wysoki. Tutaj lewa obrona. Właśnie to jest, no to tutaj jest Juan Carlos, osiemdziesiąt dwa pace'a, szybki jak na lewego obrońcę, świecący, no cena nawet duża jak za takiego zawodnika. Mam nadzieję, że będzie dobrze spisywał. Tutaj też ten work rate ma dobrze, średnie, średnie, więc to jest naprawdę dobrze. Tutaj prawa obrona. Tutaj tego już chyba nie przeczytam, Michuel jedynie mogę przeczytać. Tutaj tak, szybki zawodnik, no drogi tysiąc pięćset monet. Ale tutaj, że ważne, żeby te skrzydła w obronie były po prostu szybkie. I tutaj dwóch środkowych obrońców. Juan Cala tutaj sześćdziesiąt siedem pace'a. No tutaj obrona, fizyczność jest nawet dobra, tylko szkoda właśnie tego wysokiego ataku. Ale mam nadzieję, że aż tak bardzo to nie będzie odczuwalne. Tutaj prawy, y, środkowy obrońca Crespo, tutaj widzimy atak średnia, obrona średnia, też szybki, też dobra obrona i fizyczność jak na srebrną kartę. Tutaj, yy, środkowy pomocnik Alfaro, tutaj no jak na taką kartę to dobre podania, pace, dribbling, strzały też nawet ogarnięte. I tutaj właśnie nasz brązowy zawodnik Jano. Sreb, sreb, czy ten, no brązowy jak brązowy zawodnik, no szału nie ma, dupy nie urywa, prawda? No i tutaj już od tych takich mocniejszych zaczynamy, tutaj S P O Isco, no Isco dobre podania, dribbling, pace, no bardzo lubię grać tym zawodnikiem w tej FIFA, więc mam nadzieję, że tak samo będzie w tej serii. Lewe skrzydło to karta, którą już mówiłem od samego początku, jeżeli trafię. W Hiszpanii jest to Jese Rodriguez, według mnie bardzo dobry zawodnik, szybki, dobre masz te sztuczki cztery, słabsza noga cztery. Bardzo lubię grać tym zawodnikiem, więc na pewno nie zawiedzie mnie w meczach. Prawe skrzydło Munir, też bardzo dobry zawodnik w FIFA, mi się osobiście nim bardzo dobrze gra, młody, szybki. No obrona, no fizyczność to też słabo, ale wiemy, to jest no srebrna karta. I tutaj napastnik Ruben Castro, no bardzo dobra karta, no pace, strzały jak na złotą nieświecącą, dribbling, bardzo dobra karta. Więc tak się prezentuje ten mój składzik. No oczywiście najlepszy nie jest, no też nie chciałem tutaj grać Williams, Williams, ale yy, no po prostu kosztuje trzydzieści tysięcy ten przed upgrade'em, więc co? Więc widzimy się, jak będziemy losowali teraz już Chorwację, więc do zobaczenia. Dobra, więc jesteśmy już tutaj znowu na Futheadzie, teraz będziemy losować Chorwację, jedenaście kart, więc co, random player squad. All player pierwsza brązowa nieświecąca, druga srebrna nieświecąca, trzecia znowu srebrna nieświecąca, czwarta znowu srebrna nieświecąca, czyli naprawdę dużo tych srebrnych nieświecących nam wypada. Nie wiem, czy to dobrze, więc teraz piąta. Znowu srebrna nieświecąca. Szósta.
Eden Hazard, no to złota świecąca, więc raczej wiemy, na kogo mogę go wymienić. Dwóch takich zawodników jest dobra, następna. To jest już chyba siódma. Zło, y, brązowa świecąca. To jest chyba ósma. Dobra, tworzę też, też taką jedną. No. Dziewiąta, znowu brązowa świecąca. Dziesiąta srebrna nieświecąca. Jed-, jedenasta brązowa i zobaczymy, czy może jeszcze raz tą jedenastą, bo znowu nie jestem pewien. Dobra, random player squad. I tutaj mamy McDonald's, dobra. Więc co, więc my się widzimy, jak już zbuduję znowu skład teraz, więc co, więc do zobaczenia. Dobra, więc co, więc mamy już teraz Chorwację, zbudowałem skład, jakoś to zlepiłem. Jak widzimy, strasznie to wygląda, więc zacznijmy od bramki. Skender, no bramkarz pierwszy lepszy, srebrny, nieświecący. No ale jest, myślę, że nawet się może dobrze sprawować, tak samo jak moja, tyle samo centrum wzrostu, no. Co mogę powiedzieć, tej prawa obrona Ticinowicz, sześćdziesiąt dziewięć pace'a, no powalająco, ale niestety tutaj żadnych takich dobrych zawodników nie mogłem wyrwać, bo po prostu nie ma dobrych Chorwatów brązowych i srebrnych, no. W sumie są, ale no nie świe-, żadnego chyba nie świecącego, no. Mhm. Lewa obrona, Leowac, osiemdziesiąt pace'a to jeszcze może jak, no to da się przeżyć, no. Fizyczność obrona też nawet dobra, no myślę, że sobie może poradzić. Dwóch S O to jest Jonić, no pace słaby, no obrona wysoka, chociaż tyle, że nie będzie w ogóle do ataku leciał. Drugi tej średnia średnia, czyli też dobrze, no. Obrona, fizyczność, no dobra, pace nawet szybki, więc to jest też dobrze. Tutaj dwóch S P, no to jest Wukojewicz, dziesięć tysięcy tego zawodnika, no chciałem go mieć, bo tutaj same dobre statystyki. No cieszę się z tego zawodnika, więc no, to, ale dziesięć tysięcy to jest tak cały czas myślę, że za dużo. Drugi to jest Ivica Wdoliak, nie wiem czy dobrze czytałem, tutaj widzimy Lecha, znaczy Legii Warszawy zawodnik, pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt siedem pace'a, fizyczność dobra, no obrona wysoka, więc tutaj będzie łatał dziurę, jakby jakiemuś obrońcy chciało do obrony wracać, jeden S, znaczy do ataku wracać. Drugi S P to jest, no tego to już raczej nie przeczytam, no tutaj pierwszy lepszy brązowy zawodnik. I teraz lewa pomoc Kowacec, no szybki, no siedemdziesiąt cztery pace'a, no jak na brązonka to to jest dobrze, no strzały sześćdziesiąt cztery, więc, ale silny nawet, siedemdziesiąt jeden fizyczności, więc będzie sobie radził. Drugi prawy skrzydłowy to jest Tkalcic, to jest tutaj osiemdziesiąt cztery pace'a szybki, tylko strzały czterdzieści siedem, no to to jest już raczej no tak nie za fajnie, no i napastnik Mandżukić, tutaj nasza gwiazda główna, no tani zawodnik, no tysiąc monet, no pace dobry nawet, strzały, fizyczność. Tak właśnie mi tutaj kamerę Pamięci zabrakło, więc co, więc tak właśnie się prezentują te składy. No więc co, więc ja będę się z wami żegnał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję u mnie i u, u chłopaków. Piszcie co tam, jakie tam trafy mają, co tam, jak, jak im poszło w tym losowaniu, jak mają te pierwsze dwa składy dobre czy słabe. I co jeszcze taka jedna prośba, naciśnijcie tam przycisk subskrybuj, ponieważ jeszcze brakuje nas po, chyba sześćdziesięciu do tysiąca, więc tysiąc subskrypcji równa się konkurs, więc co? Więc ja was zachęcam do wzięcia udziału w konkursie, więc co? Więc mam nadzieję, że odcinek wam się jeszcze raz spodobał. Zapraszam do chłopaków, linki w opisie i w komentarzu, dobra, więc ja byłem Kuba, cześć!